Nicola Zalewski. Nazwisko, które coraz częściej pojawia się w kontekście przyszłości polskiej piłki. Młody, utalentowany, odważny na boisku. Ale jak to się stało, że chłopak urodzony we Włoszech dziś jest kluczowym zawodnikiem naszej reprezentacji? Jego droga na szczyt nie była łatwa, a mimo to błyszczy coraz jaśniej. Poznajcie historię Nicoli Zalewskiego. Nicola Zalewski to jedno z najjaśniejszych nazwisk młodego pokolenia w polskiej piłce nożnej. Choć urodził się we Włoszech, jego serce od zawsze biło także dla Polski, dzięki rodzicom, którzy pochodzą z naszego kraju. Jak więc potoczyła się jego droga od młodzieżowych drużyn Romy aż do reprezentacji Polski? Zalewski przyszedł na świat dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące drugiego roku w Tivoli, niedaleko Rzymu. Już od najmłodszych lat wykazywał ogromny talent piłkarski, dlatego szybko trafił do Akademii A S Roma, gdzie krok po kroku rozwijał swoje umiejętności. Jego wszechstronność, świetna technika i odwaga na boisku sprawiły, że wyróżniał się na tle rówieśników. Punktem zwrotnym w jego karierze było zaufanie, jakim obdarzył go José Mourinho. Portugalczyk wprowadził Nicolę do pierwszej drużyny Romy, dając mu szansę debiutu w Serie A. Zalewski wykorzystał tę okazję, prezentując niezwykłą dojrzałość i boiskową inteligencję, mimo młodego wieku. Szybko stał się ważnym zawodnikiem zespołu, grając zarówno na lewym wahadle, jak i jako skrzydłowy. Obecnie Zalewski jest na wypożyczeniu w Interze Mediolan, gdzie zdobywa cenne doświadczenie, grając u boku czołowych piłkarzy Serie A. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, Nicola Zalewski zadebiutował w seniorskiej kadrze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas towarzyskiego meczu z San Marino. Już wtedy kibice zauważyli, że to zawodnik o ogromnym potencjale. Szybki, odważny, a przede wszystkim kreatywny. Jego pewność siebie na boisku i umiejętność dryblingu dały kadrze nową jakość w ofensywie. Obecnie Zalewski jest jednym z kluczowych piłkarzy reprezentacji Polski, a jego znaczenie w drużynie stale rośnie. Trenerzy doceniają jego wszechstronność, bo potrafi zarówno skutecznie bronić, jak i dynamicznie atakować. To sprawia, że może grać na wielu pozycjach, co daje ogromne pole manewru selekcjonerowi. Jego sukces nie jest dziełem przypadku. Nicola ciężko pracował na swoją pozycję, pokonując liczne przeszkody i stale udowadniając, że zasługuje na miejsce wśród najlepszych. Jego historia to inspiracja dla młodych piłkarzy marzących o wielkiej karierze. Pokazuje, że dzięki determinacji, pasji i nieustannej pracy można spełniać nawet najodważniejsze marzenia. Jak myślicie? Czy Nicola Zalewski stanie się w przyszłości liderem reprezentacji Polski? Jak daleko może dojść jego kariera? Dajcie znać w komentarzach.